Nie jestem lekarzem. Nie jestem.
Nie doprowadzaj nas do użycia pewnych środków, które sprawiłyby nam najżywszą boleść.
Mówię wam z góry, nie dojdziecie do niczego, póki nie weźmiecie kija i tego porcją nie sprawicie, bo mi się wreszcie zdradzi.
Proszę jeszcze raz, byś przyznał, kim jesteś.
Nie zawracaj no bratku głowy i śpiewaj jak należy, ześ doktor i tyle.
No wściec się można, no!
Nie jest pan lekarzem?
Nie.
Nie jesteście Nikozem?
Nie do cholery!
A, skoro pan chcesz, koniecznie zacznijmy inaczej.
Dobrze, panowie, dobrze, już jestem wszystkim, czego sobie życzyć. Jestem.
No, i po cóż, proszę pana, zmuszać nas do tak brutalnego kroku?
Naprawdę nie mogę.
Ale, panie doktorze, to w domu wdzięczności.
Pan chyba żartuje.
Ależ, panie doktorze, proszę. A proszę.
Ja nie należę do tych, co patrzą na zapłatę.
No to proszę.
Ale te prawdziwe? Wiedz, że gniew lekarza jest straszliwszą rzeczą, niż ktokolwiek może przypuszczać.
Panie, proszę bardzo.